Dzień dobry, dzień dobry, witamy 22 maja. My już jesteśmy w Cork, w Irlandii.
Swoje.
Tak, Patryś idzie do przedszkola irlandzkiego.
Były złe krzaki i u pani doktor.
No.
I u sklepu.
Tak, do sklepu koło pani doktor, tam jest sklep i on już tam chce jechać po nowe zygzaki.
Ja chcę kupić zygzaka pesitejek.
Dobrze, ale już ci tata wczoraj kupił 2 zygzaki, to może wystarczy, co? Już masz cały woreczek tych zygzaków.
Nie. Ja chcę ostatni.
Ostatniego, tak, tak. No, także idzie tutaj do irlandzkiego przedszkola, a tak to chodził do polskiego, więc, no ale obudził się rano o 8:00, wyspany, także idzie tutaj do przedszkola. No ja Patryczka odprowadziłam do przedszkola. Dzisiaj mam iść do pracy, ale wczoraj Piotrek wyciągnął ze skrzynki listy i tam się dowiedziałam, że dzisiaj mam spotkanie umówione z fizjoterapeutą, bo mam problem z tą ręką, z łokciem, boli mnie. Jestem zapisana do ortopedy, ale się długo czeka, więc na razie mnie tutaj wysyłają na konsultacje rehabilitacyjne. Także zobaczymy, co mi tam powiedzą. No i tu oczywiście flaga tęczowa wisi, bo chyba niedługo się zacznie taki tydzień. Albo miesiąc nawet tu, nie wiem. Także, o, i tu ławeczka taka jest. Szpital publiczny. No jestem już w tym szpitalu, ale pusto, nie ma nikogo, słuchajcie. Tak to wygląda. Wracam do pracy. Jadę dopiero, bo jeszcze nie byłam. Także szukam tu swojego niebieskiego samochodu, no a tu mam przecież szary, także człowiek już się może pogubić. Taki duży szpital tutaj jest. No to jadę.
<laughs> Odebrałem Patryczka z przedszkola, zadowolony, szczęśliwy. No my słoneczko mamy. Idziemy. No do sklepu idziemy. Coś trzeba kupić.
Tato, nie mam kurtki.
Nie masz kurtki, tak, masz bluzę tylko. Idziemy do sklepu, coś trzeba kupić, bo lodówka pusta, wiadomo, 3 tygodnie nas nie było. No. <laughs> Patryś się ucieszył, taką maskę chciał sobie koniecznie kupić. Pokaż się jeszcze raz, skarbie, pokaż, jak wyglądasz, pokaż tą maskę.
Jakieś mam śmieszne.
<laughs> No. Dobra, idziemy dalej.
Jeszcze No.
Patryś mówi, że chciałby coś zjeść. Myślałem, że w domku zjemy już, no ale dobrze. Tutaj sobie rysuję Pikachu.
Ja mam
A tu nasze zamówienie właśnie weszło.
Ja mam zielony Pikachu.
Więc zaraz sobie zjemy.
Tato.
No, także jako zabawkę Patryś ma takie karty od Pikachu, czy od czegoś takie chciał. Po irlandzku weszła rybka z frytkami. Tu z ciekawości wziąłem, bo chciałem ogórki. Jak to wygląda, ale nie mieli pan, czy może na jabłka zamienić. No niech zamienia. I tu veggie wrap dla mnie, bo jest dzisiaj właśnie jako wrap dnia. Można tanio. Także jemy. My po powrocie z Polski wracamy do naszej irlandzkiej rzeczywistości. No a skoro tak, to jest czwartek, czyli capoeira. Jedziemy na capoeirę. Te kółeczka boczne muszę mu już odkręcić. Już widziałem, że świetnie łapie równowagę, więc... Ale tylko nie wiem, czy mam czym. No a coś się wymyśli. Jedziemy. No i wracamy w stare miejsce, doskonale znane. Patryś wie, gdzie ma iść. No, Patryczek zaczyna rozgrzewkę. A po tej capoeirze czas na zasłużonego lodzika Oreo. Patryś już sam sobie otwiera. No, także tak.